Dzień dobry kochani, witajcie w naszej foodmedowej hit kuchni. Dzisiaj na śniadanie wleciała prawdziwie wiosenna kanapka z smalczykiem, ale wegańskim, wykonanym z białej fasoli, cebulki i odrobiny jabłka dla słodyczy. Tak lubię. Ja uwielbiam generalnie włączać tego typu pasty do swojej diety, uwielbiam kolorowe kanapki i Was również do tego zachęcam. Świetną bazą do przygotowywania takich właśnie roślinnych past są suche nasiona roślin strączkowych i o nich właśnie chciałabym Wam dzisiaj troszeczkę poopowiadać. Jak już powiedziałam wcześniej, mamy tutaj pastę wykonaną z białej fasoli, a zaraz obok coś, co chyba dużo z Was, propozycja, którą pewnie dużo osób z Was zna, mianowicie hummus wykonany z ciecierzycy. To jest akurat wersja klasyczna, ale możecie sobie oczywiście do tej pasty dorzucić suszonych pomidorów, oliwki lub też buraka, jeśli lubicie taką wersję na słodko. Warto włączać strączki do swojej diety, dlatego że to jest świetne źródło białka roślinnego. A nie wiem, czy wiecie, ale około połowa białka, które na co dzień spożywamy, powinno pochodzić właśnie ze źródeł roślinnych. Ja chyba najbardziej lubię czerwoną soczewicę. Trochę dlatego, że najszybciej się ją przygotowuje, bo potrzebujemy dosłownie 10-15 minut gotowania, żeby była gotowa. Soczewica czerwona ma też bardzo dobry skład aminokwasowy, chyba najlepszy ze wszystkich strączków, także naprawdę zachęcam szczególnie te osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę ze strączkami do tego, aby zaczęły właśnie od czerwonej soczewicy. Z czerwonej soczewicy również można zrobić pyszną pastę właśnie z dodatkiem suszonych pomidorów i odrobiny czosnku. Dla mnie petarda i jeden z moich faworytów śniadaniowych. Polecam również dla osób, które niekoniecznie lubią strączki w wersji klasycznej, makarony ze strączków. Ja tutaj akurat mam makaron z zielonego groszku oraz z czerwonej soczewicy. Gotujemy je dosłownie chwilkę, a świetnie urozmaicają nasze klasyczne posiłki. Także naprawdę zachęcam Was do testowania, a przepis na pastę z cieciorki znajdziecie na naszym blogu www.foodmedcentrum.pl. Pa, pa!